Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku Słynnych Koni jako figurki. Dzisiaj opowiem Wam o koniu Checkers. Jeśli źle czytam jego imię przez cały ten film, no to możecie mnie poprawić w komentarzach. Będę oczywiście tutaj opowiadać o prawdziwym koniu oraz o figurce z firmy Breyer Traditional. Zapraszam do oglądania. Jeśli lubicie oglądać tą serię, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie kanał razem z dzwoneczkiem, aby nie przegapić następnych odcinków z tej serii. Na początek informacje o prawdziwym koniu Checkers. W tym filmie nie zobaczycie zbyt dużo zdjęć prawdziwego konia, bo niestety ciężko je znaleźć w internecie. Ale jakieś informacje o tym koniu udało mi się znaleźć i linki do nich znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu, zarówno do informacji, jak i do zdjęć. Urodzony i wychowany w Silver Creek w stanie Waszyngton, Checkers zyskał sławę jako niesamowity, wszechstronny sportowiec, a szczególnie jeśli chodzi o wybraną przez Marka Bolendera dyscyplinę – szlaki górskie. Checkers był zwycięzcą National High Point w latach 2008, 2009 i 2010. To, co naprawdę wyróżnia Checkersa, to fakt, że robi to wszystko bez uzdy. Wziął to po swoim wnuku, Ragged Lark, który był znany z ujeżdżenia bez uzdy. Ludzie, którzy wyhodowali Ragged Larka, powiedzieli mi kiedyś, że Checkers jest do niego bardziej podobny niż którekolwiek z jego potomstwa, mówi Mark. Checkers miał zaledwie 4 lata, gdy rozpoczął pracę bez uzdy. W tym samym roku Mark wziął nawet udział w paradzie z okazji Dnia Weterana, niosąc flagę bez uzdy. Od tego czasu Checkers robi większość rzeczy bez uzdy, a ludzie to zauważają. Jego filmy na YouTube mają ponad 10 milionów wyświetleń. Na Breyer Fest będzie można zobaczyć, jak Mark i Checkers demonstrują swoje umiejętności. Mark opowie o IMTCA i metodzie Bolendera, która tworzy spokojne, ufne konie, które pokonają każdą przeszkodę wskazaną przez opiekuna, czy to w ręku, czy na koniu. Jesteśmy podekscytowani, że w końcu możemy pojechać na Breyer Fest, spotkać się z naszymi uroczymi fanami i podzielić się Checkersami ze wszystkimi, mówi Mark. Mamy nadzieję, że wszyscy obecni będą zadowoleni z naszego pokazu i zainteresują się kolarstwem górskim. To naprawdę sport, który każdy może uprawiać z dowolną rasą koni, niezależnie od tego, czy jest to mini, muł, koń pociągowy, czy cokolwiek pomiędzy. I można to robić w każdej dyscyplinie. Angielski, western, peruwiański, nie ma znaczenia. To naprawdę jedyny sport jeździecki, który może uprawiać każdy. I teraz informacje, kiedy Checkers razem ze swoim właścicielem pojawili się na Breyer Fest. Sir Ratchet Chex, znany jako Checkers, jedzie do Kentucky na Breyer Fest 2022. Checkers otrzymał zaszczyt zostania pierwszym koniem górskim, który został przekształcony w model konia Breyer w 2020 roku. Ze względu na COVID Breyer Fest stał się wirtualny w tym roku, więc specjalni goście zostali zaproszeni do wzięcia udziału w tegorocznym wydarzeniu w Kentucky Horse Park w dniach 15 do 17 lipca 2022 roku. Obecni będą zarówno Checkers, jak i Mark Bolender, założyciel International Mountain Trail Challenge Association i twórca Bolender Method. I teraz informacja z kartki dołączonej do pudełka od Checkersa. Ekscytujący sport Mountain Trail łączy w sobie dreszczyk emocji związanych z naturalnymi przeszkodami znajdującymi się na dzikich szlakach z najwyższej klasy umiejętnościami jazdy konnej. Przeszkody pozwalają każdej pary zabłysnąć, jednocześnie pomagając koniom nauczyć się pewnego radzenia sobie z każdą przeszkodą na szlaku. Quarter Horse Checkers ma ponad 4 miliony wyświetleń w mediach społecznościowych i jest najczęściej oglądanym koniem górskim wszechczasów. Checkers, wszechstronny koń doświadczony w wielu dyscyplinach, od skoków po grę zespołową. Checkers zaczął startować w Mountain Trail w 2006 roku. Checkers, będący własnością pionera Mountain Trail Marka Bolendera, zdobył najwyższy punkt w klasyfikacji generalnej i tytuły mistrza kraju w latach 2008, 2009 i 2010, a wszystko to podczas jazdy bez uzdy. Jego ulubione przeszkody to The Swinging Bridge, Crossbucks i Texas Two Step. Checkers, obecnie wycofany z zawodów, nadal współpracuje z Markiem przy szkoleniu przyszłych mistrzów Mountain Trail, jest ambasadorem tej ekscytującej dyscypliny. Teraz przechodzimy do recenzji figurki. Checkers został wykonany na moldzie Loping Quarter Horse, czyli wiemy już po samym opisie tego prawdziwego, że jest to Quarter Horse, ale sam mold również ma przypisaną tą rasę. Mold został stworzony w 2013 roku i wyrzeźbiła go Sommer Prosser. Znajduje się na nim sporo pięknych malowań, które Wam tutaj pokazuję i są one dosyć nietypowe, jeśli chodzi o maści. Są maści jabłkowite, srokate, ale nie tylko takie typowe jak kasztanowate czy gniado-srokate, ale też takie jak buono-srokate czy palomino-srokate. Te, które tutaj Wam pokazuję, są naprawdę przepiękne i naprawdę wyjątkowe. Jestem ciekawa, które Wam najbardziej się podobają. Resztę malowań możecie obejrzeć sobie na stronie Identify Your Breyer. I ten mold jest znany pod nazwą Latigo, która również wystąpiła też w tym filmie w opisach danych malowań.
Wałach Quarter Horse o imieniu Checkers z firmy Breyer Traditional 2020. Jest on maści kasztanowatej i na ciele ma dosyć subtelne cieniowanie w ciemniejszym odcieniu brązu. Najbardziej widać pod światło na szyi, na głowie, też trochę na nogach i przed nogami na ciele. Chrapy są przyciemniane na jeszcze ciemniejszy odcień brązu, taki bardziej czekoladowy, tak samo wnętrza uszu. Oczy są czarne i wokół nich są również czarne obwódki, właściwie czarne cieniowanie i są namalowane małe białe białka po obu stronach oczu. Na głowie mamy namalowaną gwiazdkę, a na dwóch tylnych nogach są skarpetki, jedna krótsza, a druga dłuższa. I kopyta na tylnych nogach są oczywiście kremowe, w dosyć jasnym odcieniu, a na końcówkach są wręcz białe. Przednie kopyta mają na górze bardzo jasne cieniowanie brązowe, natomiast same kopyta są czarne, ale na górze są rozjaśniane na szaro. Grzywa jest w podobnych odcieniach co ciało, też w odcieniach brązowych, z lekkim ciemniejszym cieniowaniem, natomiast ogon jest o wiele ciemniejszy, tylko u nasady jest taki jasny jak ciało, a cała końcówka ogona jest bardzo ciemnobrązowa, wręcz czarna. Cieniowanie również możemy zauważyć na wyrzeźbionych mięśniach. Moim zdaniem to malowanie bardzo dobrze oddaje prawdziwy wygląd Checkersa. Mogliście to zobaczyć na zdjęciach czy na filmikach na YouTube, które Wam pokazywałam, że jest to bardzo dobrze oddany portret, jeśli chodzi o malowanie. Cieniowanie jest bardzo ładne, płynne, nie ma tutaj żadnych niedociągnięć czy jakichś dziwnych kresek. Przejścia są naprawdę płynne pomiędzy tymi odcieniami brązu. Bardzo mi się też podobają odmiany oraz malowanie grzywy i ogona. Ten mold jest bardzo ładnie wyrzeźbiony, a w szczególności na tej kasztanowatej maści pięknie widać wyrzeźbione mięśnie. Ma bardzo szczegółowo wyrzeźbioną klatkę piersiową czy mięśnie na ciele, na zadzie oraz na nogach. Niestety na kopytach nie mamy wyrzeźbionych strzałek, przynajmniej nie na wszystkich. W zasadzie lekkie strzałki widać tylko na przednich ciemnych kopytach, ale ciężko je zauważyć, bo kopyta pod spodem są czarne. Natomiast na tych jasnych kopytach niestety nie ma w ogóle żadnych strzałek. Koń ma wyrzeźbione podkowy, bardzo ładnie są pomalowane na kolor srebrny i mają na sobie nawet pewne szczegóły, ale są one dosyć mało zauważalne. Grzywa jest bardzo krótka i widać, że powiewa na wietrze, ale ma bardzo ładnie zaznaczone wszystkie włosy. Ogon jest długi i rozpuszczony i widać, że też lekko włosy powiewają na wietrze. I widać bardzo ładnie wyrzeźbione wszystkie szczegóły na ogonie. Model ma bardzo uroczy pyszczek i jest przedstawiony lekko dynamicznej pozie. Niestety nie jestem pewna, jaki to jest do końca chód, ale wygląda trochę jak po prostu stęp, ewentualnie galop, ale nie jestem właśnie pewna do końca. Jak możecie zobaczyć pod spodem, to jest właśnie wałach, czyli nie ma wyrzeźbionych oczywiście jąder. I na dwóch nogach tego konia mamy zaznaczone kasztany w kolorze szarym. Jedyne mankamenty, które zauważam na tym koniu, to są w pewnych miejscach widoczne szwy. Widać je najbardziej na głowie. Też na jedynej nodze zauważyłam taką kreskę, ale jest to tak mało zauważalne, że właściwie w ogóle mi nie przeszkadza. I bardzo fajnie, że jako nieliczny z Breyerów mamy wyrzeźbione żyły na pysku. Ja kupiłam tego konia od prywatnej osoby, z tego co pamiętam na Vinted, w bardzo dobrej cenie i jak widzicie jest w bardzo dobrym stanie. Także trafiłam naprawdę świetną ofertę. Unpacking tego konia możecie zobaczyć na jednym z moich ostatnich live'ów, gdzie wtedy też odpakowywałam Chocolateja, którego recenzja jest już na kanale. Zostawię Wam linka w opisie. I w opisie tego filmu znajdziecie wszystkie oferty, gdzie można kupić aktualnie Checkersa. Jest dostępny zarówno na normalnych stronach internetowych, ale też u prywatnych osób znalazłam kilka ofert. Bardzo Wam polecam tego konia, jest naprawdę prześliczny, bardzo uroczy kasztanek, ma pięknie wykonaną rzeźbę, bardzo szczegółową pod względem mięśni, więc jeśli lubicie dobrze umięśnione moldy, to ten jest jak najbardziej super zrobiony. I to malowanie, mimo że jest powiedzmy zwykłe, czyli po prostu kasztanowate, to naprawdę ma w sobie to coś, że to cieniowanie wygląda naprawdę świetnie. I ten model świetnie nadaje się do robienia zdjęć, czy do robienia akcesorii. Możecie zobaczyć, że mój Checkers ma na sobie niebieski kantarek z białym polarem, którego kupiłam na Vinted. Unpacking tego kantarka oraz kantara dla Chocolateja możecie zobaczyć na moim kanale. Linka również Wam zostawię w opisie. To będzie wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Napiszcie w komentarzach, jak się Wam podoba Checkers i które malowanie na tym moldzie również Wam się podoba, z tych, które Wam pokazywałam, lub tych, które możecie zobaczyć na stronie Identify Your Breyer. Pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał i kliknąć w dzwoneczek, aby nie przegapić następnych filmów z tej serii oraz innych recenzji figurek koni czy figurek zwierząt oraz oczywiście innych filmów o figurkach koni. W opisie tego filmu znajdziecie wszystkie źródła do zdjęć oraz do informacji o prawdziwym koniu Checkers oraz oczywiście linki, gdzie można kupić model Breyera. I w opisie tego filmu również informacje techniczne, czyli czym robię zdjęcia, gdzie montuję filmy oraz oczywiście linki do moich mediów społecznościowych, na których jestem bardzo często aktywna i wrzucam różne ciekawe zdjęcia oraz też czasami filmiki. Do zobaczenia w kolejnych filmach.